Bez Boga ani do proga. Jak się mnie pytają, na kogo idę głosować, ja mówię na Nawrockiego, bo jakbym szła na Trzaskowskiego, to ja bym do komunii nie umiała przystąpić, to bym zgrzeszyła, a jestem bardzo katolikiem, bardzo wierzącym.
Ja mogę powiedzieć, to mi przypomina osiemdziesiąty rok, kiedy zakładaliśmy Solidarność. Jest to porównywalny entuzjazm i szansa, że po raz ostatni ruszamy do boju, aby wygrać w stu procentach.
Zwyciężymy!
Zwyciężymy bezwzględnie.
Także życzę tego, żeby Rybnik, miejsca, miejscowości tu najbliższe, żeby dobrze zagłosowały na Karola Nawrockiego. Dlaczego? Bo dla nas ważny jest węgiel.
Cała nasza rodzina popiera Karola Nawrockiego. To jest nasz kandydat, najlepszy, jaki był w tej kampanii i życzymy mu sukcesu.
Bo jest człowiekiem, prawdziwym Polakiem, o przekonaniach bliskim naszym sercu, dla rodzin przyjazny, dla środowisk pracy, dla obrony, dla suwerenności naszego narodu. Tylko on prezydentem Polski.
Bo trzeba obronić wolność i niepodległość Polski. O tą wolność i niepodległość walczyłem przez wiele lat. Teraz mamy jeszcze ponowny obowiązek.
Ale, ale nie wolno spocząć, trzeba do samego końca, do piątku godziny dwudziestej czwartej walczyć, przekonywać.